Bardzo dawno nie nagrywałem. Trochę się cykam, jak to będzie, ale będzie ok. Dlatego witajcie w nowym odcinku. Już nie szukając smaku, jak widzicie, a Janek Słowiński. Dlatego ten vlog będzie o tym, jak się przygotowuję do pop-upu w Poznaniu, w Pakamera, w pizzerii Pakamera. Idę zbierać. Trzymam kosz, który plótł mój dziadek. No i to tyle w sumie, co chciałem powiedzieć. Ja chcę zebrać sosnę, ponieważ z niej będę musiał zrobić i olej sosnowy. Z gałązek będę chciał troszeczkę pozyskać kory. Nie będę wam opowiadał o tym, jak zrobić mąkę z kory sosny, bo nagrałem po to specjalny odcinek. Więc jak jesteście ciekawi, to wyświetlił wam się u góry, więc śmiało zajrzyjcie. Dobra, sosnę już mam, więc idę zbierać pozostałe rzeczy. Jak nie chcesz mieć takich rąk ubrudzonych od żywicy, to załóż rękawiczki. Z tym, że ja na przykład nie lubię osobiście. Teraz pokażę mój topinambur, który do dzisiaj tata chyba klnie, że go posadziłem, jak byłem mały. I wiecie, i ja urosłem, topinambur rośnie cały czas wraz ze mną, mimo że co roku jest zbierany. No jest piękny. Młodziusi. I tutaj już są widoczne takie młode części i możemy je jeść na surowo. Nie polecam jeść niemytych, bo kto wie, co jest w ziemi. Możemy powąchać. Komary latają, więc będę miał takie tiki. A ziemisty, bo wiadomo, z ziemi. Ale już czuć nuty orzechowe, czuć trochę taki słonecznik, bo nazwa druga jego to jest słonecznik bulwiasty. Więc ja te bryły będę rzucał, żeby mi się po prostu otrzepały z ziemi. I ten topinambur posłuży mi do stworzenia takiego kremu parmezanowo-topinamburowego. No i dodam jeszcze tylko tu śmietanki, troszkę mleka i całość będzie zblendowana, zagęszczona, będzie giga klarowna, przynajmniej powinna być. A ten film już jest po pop-upie, więc Mam nadzieję, że Wam smakował. To jest ambrowiec i ja będę go potrzebował do stworzenia musu. Będzie to główny smak deseru, pod którym będzie ciastko z migdała z mąką orkiszową. On jeszcze nie jest tak do końca przebarwiony. Ja zbieram te czerwone listki, już takie delikatnie przebarwione. W zapachu jest taki żywiczny, bo tą żywicę zawiera. Jest wykorzystywany właśnie jako związek na przykład gumy do żucia, czy po prostu farmaceutycznie, medycznie. Ale jako kulinarnie będę wykorzystywał. Nawet wiecie, jak weźmiemy takie liście, sobie przetrzemy i czuć. Zapach jest, można powiedzieć, dość specyficzny dla tego drzewa, ale ja bym go przyrównał do magnolii, do kwiatów magnolii, jak sobie potrzemy bądź spróbujemy. Za wiele go nie mogę zebrać, żeby ten smak nie przesycił całego deseru, żeby to nie było przytłaczające. Będę starał się właśnie to zbalansować. Ambrowiec. Idę go robić. Do pizzy będę potrzebował właśnie tej roślinki. Jest to podagrycznik. Głównie spotkacie go w parkach, w różnych ruderalnych miejscach, takich półcienistych, cienistych. Bardzo silnie się rozrasta, na przykład, nie wiem, dookoła domów też często rośnie. Zauważycie go na pewno, jeśli jest jedna warstwa jednej roślinności, bo on po prostu tworzy taki dywan i pachnie bardzo mocno selerowo i również smakuje. No i znalazłem tutaj gwiazdnicę pospolitą. Uratowała się, bo tutaj zieleń była ścinana, ale tu jeszcze jest jej sporo, więc jest młodziutka, też odrośnięta, bo tu cyklicznie właśnie jest ścinane. Ją będę zrywał w takich kępach. Ona również występuje. Jak rośnie, to rośnie właśnie w takich wielkich połaciach. Podobnie jak podagrycznik, z tym, że ona jest bardzo, ale to bardzo miękka, jak ją zrywamy. Najlepiej ją ucinać. Ja niestety nie mam noża przy sobie, więc delikatnie staram się ją zrywać. W zapachu ona jest taka, no mi przypomina troszkę kukurydzę. Papugi ją bardzo uwielbiają i ludzie. I fajne jest to, że jak występuje w tej plamie właśnie gwiazdnica, to tutaj mamy jeszcze, nie wiem, przytulię, tam mamy pokrzywę, jasnotę. Jest tu multum tych roślin jadalnych, więc to pokazuje, że tych roślin jest naprawdę sporo.
Ale ja wszystkich nie zużyję, bo mam ścisłe dopasowanie w głowie, jakich roślin chcę użyć. Bo dobierając właśnie rośliny do dania, nie sugeruję się tym, co ładnie wygląda. Jakby też, ale skupiam się głównie też na tym, żeby to smakowało, bo my te rośliny jemy, nie zdejmujemy ich z talerza, tylko spożywamy z danym daniem. Dlatego fajnie byłoby je dopasować właśnie do potrawy. Kolejną rzeczą, jaką zbieram, jest krwawnik. Jego znajdziecie w towarzystwie trawników najczęściej i będę nim aromatyzował cebulę, którą wcześniej uwędzę, a później będę konfitował właśnie z dodatkiem krwawnika, ale do ozdoby też go użyję. Ten akurat krwawnik jest ogrodowy, więc możecie takiego sobie posadzić i korzystać. Ma też mega smaczne kwiatki. On ma wiele kolorów, przez żółty, biały, lekko różowy, właśnie taki ciemny róż. Jest kolorów mnóstwo. Są to dość zbite kwiatki, jeśli chodzi o strukturę. Jest ich bardzo dużo w baldachu i są bardzo intensywne w smaku. Ja lubię łączyć z czekoladą na przykład. I tu mamy kwiaty floksa. W smaku lekko słodkie, bardzo aromatyczne, z taką, nie wiem, miodową nutą. Okej, mam już nazbierane kwiaty, rośliny na talerze. Teraz zapraszam Was do kuchni i zobaczcie, jak wygląda pop-up. I przedstawię Wam Kubę. To jest Kuba.
I w Pakamerze jest on szefem kuchni. I żeby była jasność, nie ja kręciłem te placki, nie jest to moja zasługa, właśnie jego. Ja dałem tylko składniki na górę, a podczas pop-upu zajmowałem się tym, że wykonywałem dwie pozycje, przystawkę i deser, a właśnie to główne pizka szła właśnie od chłopaków. A tu poznajcie całą ekipę. Pozdrawiam Was, jesteście zajebiści.